Cześć, jesteśmy w Nysie przed restauracją Bistro Plaaaacek Chrupiący po Kuchennych Rewolucjach pani Magdy Gessler.
Wcześniej bistro znajdowało się w Namysłowie. W 2019 roku przeniosło się do Nysy.
Możecie to zobaczyć w sezonie 17 Kuchennych Rewolucji. To jest ostatni, 14. odcinek.
Z krótkiego, prostego menu zamówiliśmy dania przygotowane podczas kuchennych rewolucji. Na początek na stole pojawiła się zupa. Zupa z białych warzyw, z ziemniakiem, żeby was nie skłamać. Mamy tutaj selera, pietruszkę, ziemniaki, białe części pora, słoninę wędzoną i wędzone kości.
Fajnie w tle czuć wędzoną słoninę. I porcja jest solidna.
No ja, bardzo dobra. Jest pikantna, kremowa.
Bardzo dobra zupa. Nie jest mdła. Fajne grzanki. W menu bardzo interesujący jest krupniok z grilla z pieczonym jabłkiem. Ale niestety dzisiaj nie ma. Nie ukrywam, że miałem na niego ochotę. Szczerze pan właściciel powiedział, że nie kupił po prostu tego produktu, którego używają na co dzień. Nie chciał ryzykować z innym. No i niestety w tej pozycji w menu dzisiaj nie ma. Ale zupka jest ok. Restauracja jest malutka, więc jest trochę głośno. Drugą naszą przystawką są trzy placki ziemniaczane z tradycyjnym poznańskim gzikiem. Bardzo smaczny. Czuć cebulkę, szczypiorek. Spróbujemy z plackiem. Dobre te placki. Naprawdę świetne.
Słuchajcie, ja uwielbiam ziemniaki, więc nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Ukroiłam sobie kawałek. Najpierw spróbuję samego.
Co tam myśleć? Co? Nie działa? To trzeba zrobić. Tu? To zalewamy to już?
Za duży kawałek sobie wzięłam. Są bardzo dobre, chrupkie, mięciutkie w środku.
Już jest? Już jest?
Spróbuję też właśnie z serem.
No, zakręcaj.
Bardzo dobre, bardzo fajne. To połączenie też jest super. Słuchajcie, tak jem sobie dłużej te placki i jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to to, że nie są odsączone z tłuszczu.
Dostaliśmy już danie główne. To wciąż placki ziemniaczane, ale tym razem z sosem bolońskim po polsku. To jest danie zaproponowane przez panią Magdę. Mięso wołowo-wieprzowe, długo duszone. Polskim elementem na pewno będzie suszona śliwka. Bardzo aromatyczne. Czuć wino. Dużo ziół. Spróbujemy na placku. Warte. Jedyne, co mi troszeczkę nie pasuje, że jest mięso strasznie rozdrobnione.
Ja w odróżnieniu od René wolę, jak jest to mięso rozdrobnione. W końcu to sos boloński. Zaraz go spróbuję. Dla mnie za mocno czuć wino. Za intensywne. Ale może do placka będzie idealny. Spróbujmy. Ja wiem, to nie wino, to ziele angielskie. To może być to. Bo liść laurowy. Spróbujemy. No z plackiem jest to o wiele lepsze.
Restauracja jest mała, więc parę słów podsumowania dogramy po prostu w domu. Chcieliśmy zamówić deser, jednak w karcie żadnego nie ma, więc ograniczyliśmy się tylko do dań, które widzieliście. Restauracja w sieci ma opinię 4,4 i według nas zgadza się z tym, co dostaniecie na talerzu.
Tak. Do restauracji przyjechaliśmy w niedzielę, zaraz po otwarciu. Mieliśmy szczęście, bo zostały dwa ostatnie wolne stoliki. Warto pomyśleć o rezerwacji. Cały obiad kosztował nas 59,97. Za krem z białych warzyw zapłaciliśmy 13,99.
Placki z gzikiem poznańskim kosztowały 15,99.
Bolognese po polsku 15,99.